Dzień dobry. Jestem dzisiaj zła. Rano wstałam z zamiarem, że coś zrobię i, yy, i zrobiłam, tylko mi nie wyszło. I taka jestem zła, <clears throat> że mi się nie udało. Nie wiem, są czasem takie dni oporu, że po prostu cokolwiek złapę do ręki, to wszystko mnie yy, przerasta, albo nie, nie wychodzi, albo upada, albo się zniszczy, albo się potłucze. I takie mam dzisiaj, takie... Mm, niedobrze jest, niedobrze jest. No dawno nie byłam taka zła. <laughs> Na siebie, na całokształt, na, yy, na pogodę. Powiem wam, że <clears throat> dzisiaj to u nas jak się obudziłam o siódmej, no to jeszcze o siódmej to już tak widno jest, a tu było tak ciemno, tak buro, tak szaro, że się zastanawiałam, która jest godzina. A to dopiero siódma jeden. Czasem się budzę siódma siedem i wtedy wiem, że aniołki są przy mnie. A dzisiaj była siódma jeden. No przeważnie się koło siódmej budzę. To mi zostało jeszcze z czasów, kiedy byłam w szpitalu. <clears throat> Chorowałam na płuca. I tam pobudka była, zdaje się, o siódmej i, i tak mi to zostało, że do dnia dzisiejszego budzę się, tak jak to jest normalny dzień, to to normalny mój zegar biologiczny jest siódma. Natomiast czasem się budzę wcześniej, czasem się budzę później, ale standard powinna być siódma. No. No i co ja mam dzisiaj zrobić, jak mi nic nie wychodzi? Posłuchać muzyki, potańczyć, włączyć sobie jakiś filmik. Do pracowni nie idę, bo po południu na, na, już niedługo mam spotkanie i bez sensu iść, jak wiem, że nic nie zrobię. Hmm. Hmm, hmm, hmm. No. Także właściwie dzisiaj to taki film o niczym. No podobno, że rezonans Schumanna strasznie się do nas y, uderzył, w nas y, puls Ziemi się bardzo podniósł i prawdopodobnie nas to strasznie męczy. Nie wiem jak, ma, jak tam u was, ale u mnie to jest tragedia. Bardzo źle się czuję i psychicznie, i jakoś tak mentalnie, no fizycznie to tak średnio daję radę. <clears throat> Kręgosłup trochę boli, jak zwykle, ale tak to jest okej. No. Na śmietniczki też nie idę, bo jest deszcz, zimno, bez sensu. No, stracony dzień.
I no wziąć tą pseudotrumnę, <laughs> która wczoraj była na śmietniku, się położyć i się nie obudzić. <laughs> No. <clears throat> To takie, to jest taki, albo to było, była nieudana trumna i zrobiono z niej obudowę na nagrobek, albo ogólnie obudowa na nagrobek, no proste. Albo i nie. Boże, jak ja dzisiaj gadam bez sensu. Dawno tak nie gadałam. <clears throat> Nawet nie wiem, co wam, wam dzisiaj powiedzieć. <sighs> Nie, dzisiaj chyba tego filmiku nie puszczę. Bez sensu. Takie gadanie o wszystkim i o niczym. Dobra, pokażę wam te moje mm, y, tragiczne dzieła. Pierwsze, co zaczęłam robić, to to pudełko, co wam kiedyś pokazywałam. Yy, tekturowe. Dno mi odpadło. To jest pudełko od, od, yy, od Urszulki, yy, w której były muszle. No i zrobiłam takie fajne wzory. Tutaj miało być jeszcze pomalowane na czarno albo na złoto. A tu mi się klej złuszczył i jak podniosłam kawałek, to rozwaliłam sobie cały obrazek. Jeszcze tam widać troszeczkę go, ale no trzeba by było nakleić go od nowa. Tu jest też jeszcze taki jeden. To miało być takie pudełko astrologiczne, ezoteryczne. Tak sobie wymyśliłam. Ale nie chce mi się go drugi raz robić, a po drugie dno odpadło. Musiałabym robić wieczko, a to co jest odwrócić do góry nogami, żeby było kompatybilne z wieczkiem. A odpuściłam. Druga rzecz, którą zrobiłam, może i by to było ładne, ale przegięłam ze sznurkiem, bo dałam za gruby sznurek, dlatego czarny, bo nie miałam innego, a mówię, a spróbuję. Więc sama sobie zrobiłam kuku. Coś takiego zrobiłam. Obramówkę dałam, bo nieładnie było wycięte, więc mówię, dam sznurek, ale jakby był brązowy, to by może był ładniejszy, nie? Nawaliłam tego i tego jest za dużo. Jest to takie za grube, za masywne, za ciężkie. Nie podoba mi się. Ale kogutki są fajne. Też chyba do przerobienia, albo może, może jakbym pomalowała ten sznurek jeszcze na jakoś. Może go spróbuję jeszcze pomalować, dobra. Jakiś złoty może. Może nie pasuje złoty do takiego... No. A pierwsze, co się, się zdenerwowałam rano, Wczoraj Wam pokazywałam taki bambusowy talerz. Ja go wrzuciłam do zmywarki i jest go połowę mniej. A dlaczego jest połowę mniej? Bo się rozleciał. No. I takie się zrobiły. No to, to po prostu z brzegów zaczęło odpadać. I tak są te talerze właśnie, kochani, zrobione. One są naklejone. Takie, takie, nie wiem, czy to jest bambus, chyba bambus. Jedno na drugim i z tego robią taki talerzyk, nie? To, o, to jest w kółko. No i tak myślę sobie, co by z tego zrobić. I doszłam do wniosku, że jak już mam takie bambusiki, no tutaj muszę jeszcze odłożyć, to można zrobić z nich kółeczka, skleić i zrobić ozdoby świąteczne. Dodać tutaj szyszek, jakiegoś Mikołaja i takie do powieszenia, nie? Gdzieś tam na drzwi można sobie takie zrobić. <clears throat> Także jak chcecie sobie, jak potrzebujecie takich witek na jakieś różne ozdoby, to, a macie taki talerz, to tylko go włożyć do zmywarki i, <laughs> i po prostu już macie <laughs> gotowe drewienka. Także można sobie coś tutaj wymyśleć. No nie wiem, co tam jeszcze można by było z tego. To, to jest takie na tyle giętkie. Też się trochę łamie, więc trzeba też uważać. To teraz zegnę, to pewnie się złamie. O, widzicie, już się złamało. Jest bardzo delikatne. O. Można to wykorzystać na jakieś instalacje do obrazów. O, na przykład coś takiego. O, to sklejać, nakleić na jakieś, jakieś deseczki i pomalować na złoto. Można takie listki porobić na przykład. No można, no. W przyrodzie nic nie ginie. Coś z tego można, o, oko można zrobić, tutaj dać jakąś y, formę okrągłą. No, coś tam będę kombinować, ale nie dzisiaj. No. I jeszcze miałam robić doniczkę, znaczy osłonkę, bo mam taką osłonkę. Zdjęłam ją ostatnio z mojego okna, bo już było za dużo. I chciałam no, przykleić takie aniołki na nią. Ale już się boję cokolwiek robić. Widzicie, mam takie aniołki słodziaśne. No i one miały przyjść tutaj na doniczkę. Miałam to wyciąć, ale po prostu jestem już tak znużona, zmęczona, zezłoszczona na to, na ten fatalny dzień, że po prostu tego robić nie będę. No ale teraz zastanawiam się, co robić, żeby, żeby się nie nudzić. <laughs> No, także coś będę musiała wymyśleć. No, ale to mnie intryguje, powiem wam, że te, te takie... No, muszę... Najlepiej jak one są wilgotne, bo wtedy są takie... Mm, może, może posklejam sobie kilka takich i będę kombinować takie wiszące anioły. No, też by były fajne. Hmm. No dobra, kochani. Dzisiaj taki króciutki filmik, no bo nie będę mówić, jak nie mam o czym mówić. Po prostu jestem dzisiaj w okropnym takim stanie mentalnym. Mam nadzieję, że wy się lepiej czujecie, że jakoś funkcjonujecie, bo ja dzisiaj tragedia. No. Także pozdrawiam was serdecznie i mimo wszystko życzę miłego popołudnia. Trzymajcie się cieplutko.